Uuu. Dzień dobry, witam wszystkich. Dawno mnie nie było. Chciałem się przywitać ze wszystkimi. A przeprosić tych, co czekali, tych, co nie czekali też. Witam was wszystkich. A, I zaraz wam poopowiadam co nieco. Oj, co się działo? Dlaczego nie było filmów? Po prostu potrzebowałem sobie odpocząć. Ja sobie w tym międzyczasie, jak wam mówię, zrobię inspekcję, bo wyjeżdżam w trasę. Oj. Musiałem sobie troszkę odpocząć od YouTube'a i od tego wszystkiego. Nawet myślałem już, brałem pod uwagę zakończenie kariery, ale doszedłem do wniosku, że nie potrafię już żyć bez nagrywania filmów, a przynajmniej pracować. O, piękny poziom oleju. Dobra, nic tu takiego się nie rzuca w oczy. Muszę zobaczyć, jak trailer wygląda. O, zmieniłem parking. Zmieniłem parking na parking, który chciałem od zawsze. Najbliżej domu. Już bliżej, mam dosłownie dwie minuty od domu. Odkąd kupiliśmy dom, mówiłem do żony, ale bym chciał tu parkować. Ale jakoś nigdy nie było okazji. Nawet mam potok, patrzcie, można ryby połowić. <laughs> Chciałem zobaczyć, jak wygląda mój trailer w środku, bo jadę chyba po spożywkę. No, chyba go dmuchnę. Także przepraszam i wracamy do nagrywania filmów już tak normalnie, tak jak było. Po prostu czasem człowiek ma... potrzebuje chwilę, żeby, żeby dychnąć, nie? Złapać oddech, nabrać sił i tak dalej. Oj, zobaczmy, czy mi odpali ładnie. O, pełna paczka fajek jeszcze się uchowała z zeszłego tygodnia. A, to teraz będzie ten dźwięk taki, bo będzie powietrze biło. Także zaraz wracam, tylko zobaczmy, czy odpali. I wrócił problem z ciśnieniem oleju. Nie teraz, widzicie, jak jest zimny, mam mega ciśnienie oleju.
Dobra.
Problem z ciśnieniem oleju nie jest, że tak powiem, bezpośredni. Problem z ciśnieniem oleju jest pośredni. Kupiłem to gówno z Amazona wtedy. A to już kupiłem u dealera Volvo. Made in Tunezji? Naprawdę?
Także kupiłem to u dealera Volva teraz i muszę wymienić znowu termostat oleju. Spada mi, tak, wymieniam już kurwa od miesiąca i odkąd filmy przestałem nagrywać, to, to, to wymieniam i no, no jakoś nie wiem, no nie wiem co się ze mną dzieje, nie mam czasu i ochoty na nic. A grzeje mi się, po prostu mam za wysoką, za wysoki, za wysoką temperaturę oleju i dlatego mam, olej jest tak rzadki, że mam ciśnienie trochę niższe. Nie jest tragicznie niskie, ale jest niskie. Oj. No, także musiałem, mówię, troszkę odpocząć. Dużo się działo teraz też, nawet dzieje się. Naprawdę dużo się dzieje nawet. O, i moja żona mówi, że sobie czapkę, bo powiedziałem, że muszę czapkę kupić. Pytała się, czy dlatego, że się włosów wstydzę, bo sobie wyfarbowałem włosy na czarno i są aż tak czarne, że aż trochę niebieskie. Ale nie, nie, nie wstydzę się, kochanie, włosów, także a, czapka jest tylko po to, żebym miał mikrofon gdzie przyczepić, bo tak jakoś wygodniej. A, no, z takim baziem chodzę teraz. Także można powiedzieć, że już odpocząłem. A, i o właśnie, zanim zapomnę, a, jak pewnie wiecie, ja miałem zawsze doradcę co do napraw e, ciężarówki i chciałem polecić, bo w końcu e, pan Maciej otworzył warsztat. Tu wam wyświetlę adres, numer telefonu, wszystko jest na północy, ode mnie daleko, naprawdę daleko. Ja mam ponad godzinę drogi, ale jak trzeba będzie, to pojadę. Przynajmniej mam już warsztat, na który wiem, że jak będę mia- musiał, to mam gdzie jechać. A ja, jak wiecie, ludzie, lubię ludzi ambitnych, którzy chcą do czegoś dojść w życiu i nie poszedł z podkulonym ogonem, kurde, do innej firmy, jak się tam spieprzyło, tylko poszedł na swoje i to mi się podoba. Lubię takich ludzi, którzy nie boją się ryzyka i, i chcą do czegoś dojść. Także polecam z całego serca, to jest najlepszy mechanik w Chicago, jakiego znam. Troszkę ich przerobiłem. Także wiem, że początki są trudne, także zapraszam naprawdę, jak ktoś ma blisko, daleko, czy musi, czy nie musi, to walczcie, bo trzeba wspierać takich ludzi jak on. To jest super człowiek i warty polecenia. A, a ja, a ja będę się zbierał. A, przepraszam, ja tak mówię, ale tak mnie ząb boli, no w ogóle mm, już nie chcę, chcę ominąć ten temat, ale aż się pocę, tak mnie ząb boli, już się tak, uff, próbuję się jakoś ogarnąć, także jeśli ktoś tęsknił, to dobrze, wracamy do nagrywania. Kurde, ten panel mi spada, nie mogę go, muszę Naprawdę, muszę się wziąć za to w tym, w ten, w ten weekend. I tak mam trochę roboty, także będziemy mieć co robić. No, także wracam. Wracam jeszcze raz, sorry, ten taki chaotyczny odcinek, ale ja więcej myślę o tym bólu zęba niż o tym, co mam mówić dzisiaj, także huh, jadę jeszcze do domu właśnie po, po leki i zbieramy się w trasę i widzimy się w następnym odcinku już z jazdy po, po, pod koniec tygodnia, myślę. Mam trzy ładunki, jest wtorek dzisiaj, kwiecień. Który kwietnia jest? Nie wiem. A... Ósmy? Siódmy, ósmy? Coś takiego. Także ten film macie dzisiaj, albo może jutro wam wrzucę, ale postaram się jeszcze dzisiaj, także dzięki wszystkim, którzy czekali. Jestem, żyję, ciężarówki nie sprzedałem, wracamy do nagrywania. Trzymajcie się i do zobaczenia.